Google wypuścił taki model, który analizuje dane z zegarków. Zarówno Robert ma zegarek, ja teraz używam akurat opaski, opaski Whoopa, którą bardzo polecam. E, dla mnie ona jest takim odróżnieniem, bo do tej pory korzystałem z Apple Watcha, takiego jak Robert Ultra, ale jako że jestem bardzo roztrzepaną osobą, to zapomniałem go zazwyczaj ładować i rzucałem go w kąt. A ta opaska jest tak zaprojektowana, że po pierwsze ciężko ją zdjąć, więc dla takich osób, <laughs> które mają taką nerwicę natręctw, jest super, ale też się ładują raz na dwa tygodnie przez pięć minut, więc, więc to jest super, ale też jak idę na siłownię, to nie wpadam w taką paranoję, że mam na przykład za wysoki puls, yy, więc polecam. Natomiast no, Google wypuścił tutaj SensorLM, to jest taki model, który został nauczony na pięćdziesięciu dziewięciu milionach godzin danych zebranych od stu trzech tysięcy osób. No i ten model docelowo będzie w stanie nam bardzo dobrze opisać te dane z sensorów z zegarka, czego wydaje mi się większość zegarków, y, właśnie trochę kuleje pod tym kątem, no bo mamy na przykład Apple Watcha, no i widzisz na przykład tam, nie wiem, że masz ileś godzin snu, jakąś fazę, ale bez jakiejś konkretnej wiedzy albo bez przeczytania tych poradników, które zazwyczaj są w aplikacjach zegarkowych, no to nie bardzo jesteśmy w stanie sens tych danych znaleźć. E, Whoop to trochę właśnie rozwiązuje, dając, powiedzmy, kwantyfikując te wszystkie dane do trzech podstawowych metryk, ale zobaczymy, gdzie to, e, w kontekście Google'a pójdzie. No to Robert, y, A I wchodzi do, e, wearables, tak?
Wearables.
<laughs>